Cześć, z tej strony Daniel. Fajnie, że jesteście w RRmoto. W tym filmie pokażę Wam wysokie, skórzane buty w typie glanów. Broger Ohio. Broger Ohio to nietypowe buty. Myślę, że pierwszy raz spotykam się z butami, które są dokładnie odzwierciedleniem glanów, typowych glanów. Jeżeli ktoś do tej pory jeździł w glanach na motocyklu, bo lubi takie buty, to tutaj mamy też takie buty, ale z odpowiednimi ochraniaczami. Całe buty są uszyte ze skóry. Jest to skóra bydlęca, skóra naturalna. Mamy bardzo mocną, potężną podeszwę, która jest odporna na jakiekolwiek skręcanie, ma bardzo agresywny bieżnik, więc na przykład jak jedziemy jakimś scramblerem do lasu, to nie ma problemu, że w tych butach się zakopiemy. Ohio to nie tylko wygląd. Fajnie, że są stylowe, ale buty muszą ochronić naszą nogę w razie jakichś nieprzyjemnych perypetii. Dlatego tutaj, poza tym, że jest to but skórzany, czyli odporny na tarcie, poza tym, że mamy mocną podeszwę, mamy także ochraniacze na palcach, bardzo sztywne ochraniacze na palcach, ochraniacz pięty, a także ochraniacze Sasteka na kostkach. I nawet te na kostkach za chwilę Wam będziemy w stanie pokazać z bliska. Jeżeli chodzi o wygodę i komfort, wiadomo, że to są wysokie buty i są one sztywne. Natomiast jeżeli raz sobie zasznurujemy te sznurówki na takiej wysokości, jakiej chcemy, to później możemy obsługiwać te buty już za pomocą zamka. I zobaczcie, że dzięki temu cholewa naszego buta bardzo szeroko jest w stanie się rozszerzyć i wtedy bez problemu naszą nogę możemy wkładać i wyciągać. A tutaj możecie zauważyć, tu jest ten ochraniacz, o którym mówiłem. Nawet od środka będzie go widać lepiej. To jest po prostu duży ochraniacz Sasteka na nasze kostki. Całość buta po spięciu jest sztywna i tą sztywność możemy sobie regulować właśnie sznurówką. Im wyżej mamy zasznurowaną sznurówkę, tym but staje się sztywniejszy. W Ohio nie mogło zabraknąć wielu elementów, które robią zasmaczki. Mamy chociażby tutaj tą klamrę. Ona nie służy do regulacji, natomiast bardzo ciekawie wygląda. Mamy także małe znaczki Brogera i kilka fajnych przeszyć. Nie mogło zabraknąć oczywiście takich elementów, które umożliwiają nam łatwiejsze zakładanie naszego buta. Elementem, którego nie mogło zabraknąć, jest oczywiście osłona na dźwignię zmiany biegów. Lewą stopą zawsze będziemy zmieniali biegi i tutaj mamy specjalne naszycie, aby zbyt szybko naszego buta nie zniszczyć. Broger Ohio występuje w trzech wersjach kolorystycznych oraz w rozmiarach od trzydziestu sześciu do czterdziestu ośmiu. Jeżeli model Ohio od Brogera Was zainteresował, chcielibyście sprawdzić jego aktualną dostępność w zależności od wersji kolorystycznej i Waszego rozmiaru, To link do tego produktu znajdziecie w opisie tego filmu. Dla wszystkich osób, które chcą takie buty przymierzyć osobiście, zobaczyć, jak się w nich chodzi, bo to są jednak specyficzne, wysokie buty, zapraszamy do naszych sklepów stacjonarnych. Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.